Coraz więcej osób decyduje się na zakup blachy trapezowej drugiego gatunku. Co ich do tego skłania? Po prostu rozsądna cena i solidna jakość. W naszych hurtowniach czeka na Państwa blacha trapezowa typu T14. Dostępna jest w praktycznych odcinkach 2 metrów, 2,5 metra, 3 metrów, a nawet 3,5 metra. Proponujemy niezwykle bogatą paletę kolorów od klasycznej, eleganckiej czerni, poprzez modne grafity, ponadczasowe odcienie niebieskiego i brązowego, aż po świeże i subtelne jasne zielenie czy delikatne barwy piaskowe. Każdy znajdzie coś idealnie dopasowanego do swoich potrzeb. Ceny zaczynają się już od 16 zł 50 groszy za metr, co czyni naszą ofertę wyjątkowo atrakcyjną. Zapraszamy do zakupów, które są nie tylko ekonomiczne, ale także dają gwarancję satysfakcji z dobrze dokonanego wyboru.